Witam widza bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Jupiter, a to kolejny odcinek z Margonem. Zaczynamy sobie oczywiście biciem Tanrocika, znaczy nie tak oczywiście. I mamy fajne rzeczy, no nie do końca fajne, ale coś tam spadło. Lecimy sobie od razu na kolosiki e, i lecimy również na łowkę. No i dobra widzowie, jak widzicie tutaj na wojowniku, co oddało, co oddało Legenda Maga? Lega na maga. O kurde bela. Ale oddało. Buty na maga z oerką. Hidi brum brum zlotał właśnie buty. <laughs> A my dostaliśmy Hero Uni. Eee, Leguwa. Chciałem powiedzieć o swojej nowej legendzie, która tutaj jest naszyjnik z P O, którą sobie dzisiaj ogarnąłem. Ale to, co oddało, to jak oddało, widzowie. Oddało pięknie, kurde, no trzeba częściej nagrywać. To jest znak, że trzeba częściej nagrywać. Jeszcze tu Herko będzie, do... ale w ogóle dobra broń, fajna brońka. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. I cyk, widzowie, mamy przyzywacza. Kurde, szybki przyzyw poleciał. Dobra, spróbujmy sobie coś tutaj połapać. Eee, dobra, bierzemy te unikaty, bo Hera i tak się pewnie złapać nie uda. No właśnie, jakiś unikat. Słaby, bo słaby, ale jest. Eee, no i teraz przechodzimy sobie na Teskę. Eee, z Teską powinna być szybka akcja i tak samo z kolosami, z kolosami, z Drakoliszem i tak dalej, i tak dalej. Także no tutaj nawet nie robię cięcia. Mm. Dobra, czekamy na grupę. No, sporo tutaj się grupka zebrała. No, zaraz będziemy tu bić. No, sporo osób, sporo. I cyk, bita Teska, i z Teski mamy Legę! O kurde, blaszka, ale dzisiaj oddają hero... Boże, herosi Tytani. Ja cię dupia tej. No niestety, no. No niestety trzeba iksować łapki, bo jest kolejka. Także iksujemy i lecimy na kolosa, bo... No... Ja cię kręcę. Fajnie, fajnie. Gratulacje. Kodeks złapał, czyli w końcu Legia trafią, trafiła do osoby, która była w kolejce. Nice. No i widzowie, dobra, mamy tu kolejne bicie Draco. <laughs> Niestety z pierwszym zaspałem. Eee, zaspałem, przepraszam was bardzo, ale spadły tylko unikaty, jakiś heroik nędzny. Eee, a tak to wszyscy unikaty połapali. Słabe bicie, ale no jakby no kurde, dwie legówy na jednym filmiku. Ups, wybaczcie. Eee, I teraz jeszcze może tutaj uda nam się złapać grupę.
E, <clears throat> naszym trzysta czterdziestym dziewiątym wojkiem, widzowie, trzysta czterdziesty dziewiąty. E, powinna być jeszcze chyba tutaj grupka. Tak mi się kojarzy. Nie rzemiosło, tylko klan, klanowicze, ziób, przedsionek, przedsionek. Aha. Czyli chyba już nie będzie kolejnej tury Draco. No nic, dobra, to logamy na dwieście dziesięć i zaraz będziemy bili kruka na łeb. Także no... Dwie tury bicia kruka, niestety trzech tur Draco nie zrobimy, ale to tylko przez to, że zaspałem. Moja wina, niestety, wybaczcie. No, ważne, że dwoma łowcami e, zbite, reszta to jest dodatek, tak? Reszta to jest dodatek. Dostaliśmy tu grupkę ładnie. E, I napiszę od razu, że... Hmm, dobra, w sumie nic nie piszę. Albo nie, dobra, no, nie, nic nie piszę. E, powin-, raczej wiedzą, że mam dwa bicia. Albo dobra, napiszę. E, tak na zaśkę, tak na zaśkę. Dobra, zanim tu wszyscy wejdą, chwilka minie. Dobra, lecimy z Lulukawem. Czy będzie potrzebny rytuał? A damy. Damy rytuał, masz pan, damy F-kę. E, teraz powinno pójść bez problemu. Zobaczymy, co nam spadnie. Właśnie z Lulukawa. Heroiczny pierścień, piękność. Piękność, widzowie. Każdy heroik to ja biorę tako. Otwarte rączki na każde herko. Oczywiście legówy tym bardziej chętnie przyjmę. No i tak, teraz na sto dziewięćdziesiąt. Bardzo dziękuję za grupkę, Redeye. Bardzo dziękuję. No i właśnie, co do tego naszyja. Wymieniłem go sobie za łapki z Ogra, które zlotałem swoją drogą. W ogóle Ogr ostatnio mi tyle legend oddał. O pani, o moi kochani. Trzy legendy w dwa dni mi oddał Ogr. Naprawdę pięknie. Dwa pierki, jedną parę łapek. Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Ehm, również. Cyk. Zaraz będziemy logali na mojego sześć cztery, na moją piękną kolekcjonerkę, którą będziemy sobie bili dziewiczą orlicę. Także będzie fajny Titanic, potem od razu yy, p, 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 po tym od razu będziemy bili jeszcze Regulusa. Także no. Będzie bite, będzie bite, będzie fajnie. Tutaj Wodo w ogóle skleił strój z Demonisa, bardzo fajny, kurde, sam żebym chciał go mieć. Z samego faktu posiadania, <laughs> nie tyle nawet noszenia, co posiadania, bo no brakuje tylko jednej legówy. Mam nadzieję, że niedługo się ona pojawi. Dobra, klikamy F-kę tutaj akurat.
Bo to ja jestem tutaj osobą tarczującą, mamy P O, O R, F O. To F O to tak. I zbrojka, piękność, kurde, zbrojka się przyda, choćby do ulepszania mojej zbrojki na trzysta. No i dobra, mamy widzowie piękną orliczkę, którą bijemy. Lego! Co się dzieje? Trzecia legenda. Trzecia legenda na tym filmie. Widzowie. O, Jezus Christ. Jak ja bym to złapał, to jest po prostu hit. Oh my god, dobra. Dawaj to, pliska, pliska, plisunia, plisunia. Pan naleśnik. X D. Ja cię kręcę. X D, kolejna legenda. Trzy legendy na jednym filmie. I dobra, widzowie, bijemy tutaj sobie karmazyna e, i zobaczymy, co nam z karmazyna wypadnie. Ja daję oczywiście auto. E, cała reszta grupy zobaczymy, co daje. E, proszę, Herko, bardzo ładne. Spróbujmy sobie chociaż Herko złapać. No legi się niestety nie udało. Ale no w ogóle Pierek z Orli, czyli jedna z lepszych w ogóle legend z Orlicy. No ja chyba najbardziej do tego swojego seta bym, tego, który teoretycznie zakładam, potrzebował butów, ale taki piereczek z Orlicy też naprawdę no oddałby, oddałby fest, tak? No bo w takim wypadku mielibyśmy pierek z Orli i na przykład czapę z Kolosa, tak? Z Kolosa, z Regulusa, na którego właśnie się teraz udajemy i będziemy go zaraz bić. Będziemy go zaraz bić, widzowie. Piękna sprawa. No, po, ale kurde. Widzowie, ale oddaję dzisiejszy odcinek. No oddaję srogo, srogo oddaję. Trzy legendy. Najpierw lega z łowki, taka totalnie z bomby. Później lega z tezy, taka troszkę wyczuwalna, bo teza, no jakby tyle osób, co było na tej teze, tezie teraz, to no gruba grupa była, gruba. I teraz Orlica, co oddała. No to teraz poproszę jakiś fajny drop z Regulusa. W ogóle jakie itemy nam dropią z Regulusa? Wejdźmy sobie, zobaczmy. Potwory, kolosi, bo niewiele co prawda tego kolosa biłem. Eee, czy coś fajnego można nam dropnąć, jeśli chodzi o broń? Nawoja jedno... G R K i jednoręka od G R K unikatowa nawoja. To jest całkiem niegłupie. Może nam dropnąć tarcza fajna, heroiczna nawojka. Naszyjnik fajny nawojka heroiczny. E, może nam dropnąć unikatowy hełm, to już średnio. E, no i legendy, no to mamy naszyjnik z cebekiem i hełmik z dotykiem anioła. Okej, całkiem fajnie to wygląda. E, hełmik z dotykiem anioła i naszyj z cebekiem. Szkoda, że... Lega! Le... Co się dzieje? Co się dzieje, <laughs> widzowie? Czwarta lega. Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się... I to jeszcze ten hełmik z krytyczną osłoną, praktycznie najlepszy. I my dostaliśmy heroputy jeszcze, jakieś kozackie. Ja cię, ale oddaję. Dzień Dziecka w lipcu, Pan Naleśnik dwa tysiące dwudziesty. Jo dupia. Dobra widzowie, przechodzimy sobie do dalszej części odcineczka, mianowicie ulepszymy sobie tutaj na plus trzy moją klatę na łowcy, oczywiście trzysta. Tutaj brakuje nam jeszcze dwudziestu, no teraz osiemnastu tysięcy i to niecałych osiemnastu tysięcy, więc no mam nadzieję, że tym wszystkim, co tutaj mamy, to sobie wbijemy. Ile tu jest? czternaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy i będzie na plus trzy, tak? Będzie? Jeszcze brakuje, ale tu już mamy zbrojeczkę na plus trzy i zaczniemy ulepszać ją na plus cztery. Cyk. Piękność. Piękność. Cyk sobie. Machniemy screenka. Pyk. Piękna sprawa, naprawdę piękna. Piękna, piękniutka sprawa. Wyślemy to ładnie tutaj. Hyc. Piękność. Dobra, plus trzy zbrojka zakładamy. No cóż mogę powiedzieć więcej, widzowie, no cudo, cudo. Możemy sobie ruszyć się stąd gdzieś. Eee, gdzieś możemy się ruszyć. Myślę, że na Furionka sobie wrócę, moim łowcą. Tutaj Eternal przyszedł? The fuck? Co on, kryształ zlotał? Czy co? Aż zaraz zobaczę. Aż zaraz zobaczę. Że przeszedł na Furiona? Dziwne. Dobrze widzowie, jesteśmy już po krótkim, można powiedzieć krótkim cięciu. Klepany pierek Scotta, więc pijemy. Zobaczymy, co wypadnie. No i wielu jest na profesję B H, więc naszyjnik raczej łatwo by do nas ewentualnie nie trafił. Co nam wypadnie? Wypadnie nam skrzynka i jakieś dwa unikaty. Dobra, z tej postaci szybciutko zmykamy, bo no mamy jeszcze błogosławieństwo. Ogólnie chwilę temu skończył się ten cały event z Mariankiem. Wybiła godzina piętnasta, czyli koniec możliwości odbierania błogosławieństw. No ja mam jeszcze tutaj na wszystkich postaciach poodbierałem sobie z racji, że było błogo na łup. No to stwierdziłem, że kurde, no trzeba z tego pokorzystać. E, no i tak, widzowie moi drodzy, co bym wam chciał powiedzieć. Zrobiłem sobie pewną taką rzecz fajną, myślę, że fajną. E, przejdziemy sobie na mojego wojownika, który ma trzysta czterdziesty dziewiąty, zaraz trzysta pięćdziesiąty, już niewiele, naprawdę niewiele brakuje do tego levela. E, tutaj no sobie postanowiłem, że polatam po driadach. E, <clears throat> Pardonsik. Musiałem odkasznąć, bo nie mam nic chyba tutaj obok. A no nie, dobra, jednak mam coś do picia obok. E, bo troszkę mi zasycha gardło, e, bo, bo dużo herbaty ostatnio piłem z ziółkami, jakimiś pierdółkami, bo trochę mi odporność spadła, bla bla bla, nie o tym teraz. Teraz o tym, że utrwaliłem sobie strój, e, który miałem z poprzedniego eventu. E, właśnie ten taki strój takiego, nie wiem, jakby wielkiego, potężnego, nie wiem, władcy demonów, czy zwał jak zwał. E, zaraz go sobie wyciągnę z depozytu, tą postacią, właśnie tą trzysta czterdziestym dziewiątym wojem, e, no żeby strój, który tu aktualnie nosimy, przełożyć, e, tylko na naszą kolekcjonerkę, która, e, no coś tam stara się kolekcjonować te legendy. E, sami zobaczycie w następnym odcinku kolekcjonerki, a właściwie to kolekcjonera, e, jak to jej, tej naszej postaci wychodzi, e, jak to Jupiter lota czy nie lota. Wszystko będzie omówione, dokładnie przypomnę tym widzom, którzy nie wiedzą, na czym polega ta seria, jakie mamy zasady i tak dalej, i tak dalej. Ok, no my tutaj zapełnimy sobie cały ekwipunek tymi itemkami, no i myślę, że będę tą postacią latał tutaj, e, na tych driadach, między innymi, dopóki mi nie skończy się, e, nie skończy się błogo. No myślę, że myślę, że tak, że to tak to zrobimy. Ok. E, ziup, latamy sobie. Takie szczęście, że te driady są niedaleko Tuni, to nawet od Tuni nie ma tragedii, a w razie czego mamy tutaj dwadzieścia trzy tepy na, na, na nieckę, czyli na Macho też latać możemy, tak? No i wtedy Macho kwiaty, Macho kwiaty i tak cały, cały czas. A tak tutaj, no akurat te itemki tu po trzysta, czterysta ka, pięćset ka, no to jednak te droższe fajnie by było sprzedawać Kendallowi, no bo jednak dużo więcej byśmy za to wszystko dostali, tak? Tak jak już sobie tu latałem po tych driadach, no to średnio za jedną torbę od Kendalla, e, dostaję powiedzmy, e, sześć milionów, sześć i pół, czasami siedem, tak? W zależności od, e, jakości itemów danych, e, znaczy jakości, wartości itemów, e, które akurat nam się trafią. Dobra, tu piękna trójka, lecimy na kwiaty, sprzedajemy sobie, e, tańsze pierki i różdżki. E, w sumie to nie, to po prostu tańsze itemy sprzedajmy. Ok, potwierdź trzy miejsca, idealnie. I lecimy sobie do Ithan. No i jeszcze sobie tutaj ładnie w zbrojkę wrzucimy troszkę śmieci, bo troszkę sobie pozbierałem z elitek, ze dwu-, no z elitek, po prostu ze dwójek, e, kilka unikatów z herosów, jakieś tutaj dziadostwo, e, także sobie to wszystko wrzucimy. E, I tutaj jeszcze trzy herka plus jedenaście tysięcy, już dwadzieścia tysięcy z siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu tysięcy, także no przed nami długa droga, Mam nadzieję, że w miarę jakoś to uda się ogarnąć. Mam nadzieję, że te elitki no poddadzą, poddają nam troszkę tych heroików, e, tych zbrojek przede wszystkim, czy ci kolosi również. No i mam nadzieję, że jakoś to się w miarę sprawnie uda zrobić. A teraz przejdziemy sobie na tą e, moją trzysta pięćdziesiątkę prawie i weźmiemy sobie piękny strój, który mam tutaj e, w depozycie. No i widzowie, dobra, mamy czarującą Atalię, bijemy ją sobie we dwójkę, klikamy F i mamy, proszę, heroiczne miotełki. Eee, heroiczne miotełki, może dostaniemy połowę z tego, byłoby całkiem spoko. O, piękna dziękuwa. Dzięki, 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 fajnie. Jakby, no, szanuję. Szanuję fest. Przejdźmy sobie teraz po dwójeczkach. Mamy tutaj takie fajne dwójeczki. E, tak, kupiłem sobie kamyk na S K, zobaczymy, czy co w, cokolwiek w ogóle tu na tym S K stoi, bo jak nie, no to trochę X D. E, to trochę X D we mnie. E, ale mam nadzieję, że coś tam może będzie stało. O, Sotek stoi, widzę, jakieś dwójki tu stoją. Okej, stoi, stoi, coś nie, coś stoi. E, okej, dobra, to zaczniemy sobie od Juga. Okej, tu jakiś zwyklak buty. Chodźmy sobie już na Braga. E, ale on chyba awczy. O, ruszył się, dobrze. E, no i jeszcze sobie tą postacią, moi drodzy widzowie, poszukamy braciszka. Uła, herostrzałki na łowce, najsik. Dostaliśmy jakieś zwyklaki. Proszę nie, nie zaatakuj tego od razu, żebym mógł sobie dojść kawałeczek. I teraz to walnij. O, dziękuję bardzo, szanuję. E, szanuję to bardzo. Okej, nic nie spadło. E, no i zobaczmy, może gruba dopiero się teraz zrespi, może jeszcze jej nie bił. E, ale wydaje mi się, że raczej już ją bił. E, albo w ogóle, że nie on ją bije. E, gruba, no grubej nie ma. Okej, to zbijmy sobie to, nic nam nie spadło. E, okej. O, właśnie. E, Sotek pyta, kiedy odcinek. Dzisiaj będzie odcinek. Nagrywam to. E, właśnie nagrywam. Właśnie nagrywam. X D. O, napisał, że nowa seria top z kolekcjonerki, także dzięki piękne. E, cieszę się, że się podoba. O, to sobie skoczymy za tym braciszkiem jeszcze. Pozdrawiam serdecznie. No ja również Sotka pozdrawiam serdecznie. E, i sobie polecimy od Nithal, w sensie od klasztoru. Polecimy sobie za, e, za, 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 za braciszkiem. Ale jeszcze sobie ogarniemy byczka. Okej, no niestety byku nic nie oddał. Dobra, e, to lecimy za braciszkiem. I dobra widzowie, mamy braciszka, którego sobie znalazłem. Tutaj w czteroosobowej grupce go bijemy. No i tym samym będziemy sobie już powoli kończyć ten odcinek. Klikamy F, mamy hero zbrojkę na maga i hero różdżkę. Eee, Od razu napiszemy, że kupię zbroję. E, bo no, przydałoby się. Handel. E, ile byś za nią chciał? Bo kurde... Nie wiem w sumie. Zapytamy, czy dycha. Czy dychę pasuje. Bo prawdę mówiąc z aukcji jest po piętnaście, więc trochę iks de. Eee, tym bardziej jeszcze... No fajnie by było, kurczę, to kupić w miarę tanio, to bym miał na ulepszarkę. Halo, żyj, kumplu. Tań... Mm, dobra. Nieważne, okej, dobra. Idę sobie to wrzucić do depozytu. Eee, idę sobie to wrzucić do depozytu. No i będzie na ulepszankę, także... Widzowie, tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Sporo legend, sporo fajnego kontentu. Zostawcie tutaj łapki w górę, bo... No... No, pokażcie. Pokażcie moc. Bo odcinek mocny. Widzimy się już niedługo, wkrótce w następnych odcinkach. Cześć!